Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powiedział też do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu. Daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu. Lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus stawia nam przed oczy dwie postaci. Faryzeusza i celnika, którzy w tym samym czasie przybywają do świątyni na modlitwę. Dwie postaci i dwie całkiem inne postawy. Faryzeusz, choć mówi do Boga, sercem pozostaje przy sobie samym. Wylicza Stwórcy swoje zasługi, jakby nie zauważając własnej grzeszności. Mało tego, porównuje się z innymi, grzesznikami gardząc. Tymczasem celnik staje przed znającym jego grzechy Bogiem, uniża się przed nim i prosi go o litość. Jezus mówi, że to celnik odchodzi do domu usprawiedliwiony. Ta Ewangelia wzywa nas do stanięcia w prawdzie. Stanięcia w prawdzie wobec własnej grzeszności. Słowo Boże wyraźnie mówi: jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to sami siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy.
Ta Ewangelia wzywa nas do tego, abyśmy prosili Boga, prosili Ducha Świętego o poznanie własnych grzechów, o żal za grzechy, o odważne stanięcie przed Bogiem i wyznanie ich. To Słowo Boże, które dzisiaj odczytujemy, wzywa nas także do stanięcia w prawdzie i patrzenia na to, w jaki sposób odbieramy Pana Boga, jak patrzymy na Boga, jaki mamy Jego obraz. Czasami sytuacje naszego życia na dobrą, miłosierną twarz Ojca nakładają maski. Maski wielkiego nieobecnego, maski księgowego, przed którym trzeba się wykazać, przed którym wszystkie grzechy trzeba zakamuflować. Słowo Boże mówi o Jezusie. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Spójrzmy na Jezusa. Nie ma w nim wyrachowania. Nie ma wypominania dawnych grzechów, już odpuszczonych. Możemy mieć pewność, że przychodząc do Boga, prosząc Go o wybaczenie, to wybaczenie otrzymamy. I to jest dla nas dobra nowina.
Istotą tej Ewangelii jest obraz Boga. Faryzeusz widzi Boga jako sędziego, który rozlicza go z wypełniania prawa. Celnik widzi w Bogu miłosiernego Ojca. Ten obraz Boga ma szczególny wpływ na ich zachowanie, zasadniczy. I ma także wpływ na fakt, iż to tylko jeden z nich odszedł do domu usprawiedliwiony. Celnik otworzył przed Bogiem swoje serce, ukorzył się. Natomiast faryzeusz pozostał i odszedł do domu z grzechem pychy i wyższości w stosunku do drugiego człowieka. Bóg patrzy na serce. To serce jest dla Niego najważniejsze. Takie piękne serce miała Maryja. I to właśnie ją wybrał Bóg na matkę swojego Syna. Ona, pokorna i zawsze zgadzająca się z wolą Bożą, jest dla nas wzorem. Takiego serca oczekuje od nas Bóg. Serca, które będzie otwarte na działanie Ducha Świętego i będzie współpracowało z łaską Bożą. Niestety niektóre serca są bardzo pogubione, poranione, ale miłosierny Ojciec czeka na każde takie serce, by przyszło do Niego, by w pokorze żałowało za swoje winy. Niestety ten czas wyznaczony przez Boga jest ograniczony.
A Bóg czeka.
Chciałabym się podzielić z Wami dzisiaj króciutko tym, w jaki sposób Pan Bóg uczy mnie miłości i miłosierdzia na co dzień w moim życiu rodzinnym. A przytoczę tutaj taką sytuację sprzed kilku lat, kiedy zorientowałam się, że jedna z moich córek zaczyna dorastać i postanowiłam mocniej zaangażować ją w prace domowe. Był to okres bardzo trudny i wyboisty. I pamiętam, pół roku temu przyszedł kryzys. Brakło mi cierpliwości. Zaczęłam z wyrzutem rozmawiać z Panem Bogiem i pytać Go, jak długo jeszcze, ile jeszcze, Panie Boże, ja muszę tłumaczyć. I wtedy usłyszałam w swoim sercu głos Pana Boga, który zapytał mnie, ile razy ja Tobie przebaczyłem? Ile razy przychodzisz do mnie z tymi samymi przewinieniami, pukasz do moich drzwi i prosisz o przebaczenie, a ja za każdym razem wychodzę z miłosierdziem, z otwartym sercem i przebaczam Ci. I było dla mnie to tak olbrzymie przeżycie duchowe, że od tamtej chwili za każdym razem, kiedy tylko w mojej głowie lęgnie się pytanie, ile razy jeszcze, jak długo, to wiem, że muszę podejść do bliźniego z większą miłością, z większą wyrozumiałością. Dokładnie tak, jak uczy mnie tego Pan Bóg każdego dnia.
Myślałam nad tym, jaki jest obraz Boga w moim sercu. Wiem, że to jest obraz Boga kochającego, miłującego. To sprawiło, że doświadczyłam miłości Boga i wtedy zaczęłam szukać wspólnoty. I od tego momentu kroczę za Nim, idę za Nim. On ciągle mnie uczy, jak mam kochać. Wiem, że bez Niego nie dałabym rady. Szczególnie ostatnio uczy mnie, jak mam kochać swoich nieprzyjaciół, tych, to znaczy tych, których mi trudno kochać. I co wtedy? Bóg przychodzi mi z pomocą wtedy, kiedy mogę Go przyjmować w Najświętszym Sakramencie, kiedy idę przy Najświętszy Sakrament, modlę się. I On przychodzi z łaską przebaczenia i uczy mnie ciągle kochać. Wiem, że bez Niego nic uczynić nie mogę. Swoje życie złożyłam w Jego dłoniach i On mnie prowadzi, przemienia, umacnia.
Ostatnio zrozumiałam, że jak bardzo są ważni ludzie w moim życiu, jak bardzo ważna jest wspólnota, więc jestem we wspólnocie, która nazywa się Odnowa w Duchu Świętym Radość i tam wspólnie możemy dzielić się, doświadczać Jego obecności. Bóg jest Bogiem kochającym nas wszystkich. Warto Mu oddać swoje życie. Ja Mu oddałam swoje życie i On mnie przemienił.